Ruszają o świcie. Lepiej zabrać więcej, nigdy nie wiadomo, co przyniesie dzień. Patrolują osiemdziesięciokilometrowy odcinek wzdłuż granicy z Polską. Będziemy im towarzyszyć przez następne godziny. Powiedziano nam, że trzeba się liczyć ze wszystkim.
Also ich muss mit dem Schlimmsten rechnen.
Również z najgorszym. Przeszukanie samochodu czy domu jest najbardziej niebezpieczną policyjną czynnością.
Fahrzeugkontrolle ist eines der gefährlichsten Sachen, die im polizeilichen Alltag eigentlich so vorkommen.
Przeszukiwana osoba może się przygotować.
Mehrere Wohnungsdurchsuchungen. Das macht
Ponad rok temu na polsko-niemieckiej granicy Niemcy wprowadzili wyrywkowe kontrole. Od września kontrolują na wszystkich swoich granicach.
Można było się tego spodziewać, patrząc na sytuację w Europie.
Aufgrund der, der Entwicklung in Europa.
Czy kontrola granic jest priorytetem?
Ja, natürlich.
Tak, oczywiście.
Ne? Ist ja das Thema äh, Unterbindung oder Verhinderung der illegalen Migration.
Zapobieganie nielegalnej migracji i ochrona granic jest jednym z naszych głównych zadań.
Eine Belarus-Route ähm, ist eine, mit, mit der wir viel zu tun haben.
Tu, we Frankfurcie nad Odrą, najczęściej mamy do czynienia ze szlakiem białoruskim.
Od wprowadzenia kontroli do końca października policja federalna we Frankfurcie nad Odrą zatrzymała ponad pięć i pół tysiąca osób, które nielegalnie próbowały przekroczyć granicę. Zawrócono niemal cztery i pół tysiąca z nich.
Und dann gibt es irgendwelche Kuriositäten, wo Personen im Kofferraum sitzen, wo man gar nicht glaubt, dass der Kofferraum groß genug ist, dass überhaupt eine Person
Zdarzają się sytuacje kuriozalne, stłoczeni w bagażniku ludzie. Do głowy nawet by nie przyszło, że może się w nim zmieścić jedna osoba.
Ten biały bus ma rejestrację spoza Unii i przyciemnione szyby. Ruszamy za nim.
Bundespolizei, eine Kontrolle. Sprechen Sie Deutsch? Verstehen Sie mich? Okay. Ähm, Führerschein?
Proszę prawo jazdy, dokumenty pojazdu i od wszystkich dowody.
Von dem Fahrer und von Ihnen allen die Ausweise bitte.
To Ukraińcy w drodze do Holandii, do pracy i bliskich, zaledwie kilka dni przed wprowadzeniem przez Holendrów kontroli granicznych.
Mieli pieczątki wjazdu, konieczne pozwolenia, wszystko się zgadzało.
Einreisestempel waren da. Also hat alles gepasst. Genau.
Jedziemy dalej. Najpierw obserwacja, potem sprawdzenie rejestracji i właściciela pojazdu.
Zachowanie pasażerów, szczególnie kierowcy, wiele zdradza.
Dann ist natürlich auch äh, das Verhalten der Person im Fahrzeug, gerade äh, der Fahrer, auch oftmals ausschlaggebend.
Czasem na tej podstawie decydujemy, czy kontrolować dany samochód. Polegamy na naszej intuicji.
Tych kilku mężczyzn przybyło z Syrii. Zostawili ich przemytnicy na drodze w pobliżu granicy. Ta grupa to też głównie Syryjczycy, trzydzieści osób, wśród nich dzieci.
ähm, gar nicht erst diesen Grenzübertritt wagen,
Ale wielu przemytników dowozi też ludzi do granicy i pozostawia ich po polskiej stronie.
Personen bis zur deutsch-polnischen Grenze noch auf polnischem Hoheitsgebiet bringen ähm, und dann fußläufig rüber schicken oder
Wysyłają ich piechotą albo kupują bilet na pociąg. Sami na teren Niemiec nie wjeżdżają, by uniknąć ryzyka.
oder
Na zakończenie jedziemy na zieloną granicę, nad Odrę.
Es kann ja immer sein, dass da ein Bötchen äh, wartet, was äh, einfach nur über die Oder äh, gelangen möchte und dann final doch irgendwelche Migranten nach Deutschland bringt.
Niech pani spojrzy, jak silny jest prąd. Wejście do rzeki byłoby zbyt ryzykowne, ale oczywiście może zdarzyć się, że gdzieś czeka łódka, która ma przewieźć migrantów do Niemiec. Wykluczyć nie można niczego i nawet jeśli myślisz, że nic nie może cię już zaskoczyć, może.
Kann man so pauschal nicht sagen. Also ausschließen kann man nichts. Ne? Äh, selbst wenn man denkt, man hat alles gesehen.